Ta walą łbem w puszkę. Ty też chcesz?
Żre. Dokładnie też tak myślę.
Co masz mi do powiedzenia?
O, czekaj, bo coś powiększa.
Ja dzisiaj będziemy robić pierniczki, gdyż niedługo nadchodzą święta, jak niektórzy mogą.
Nie mogę obrócić ekranu.
Jesteście skazani na to. Eee.
Chwila, nie.
Niedługo święta. Musicie uwierzyć na słowo, nie możemy wam tego udowodnić.
Stoimy pod światłem.
Nie, bo zdoksujesz mój adres zamieszkania. No.
To nie był dobry pomysł.
To nie jest dobry pomysł.
To nie był dobry pomysł. Jednak wracamy, wracamy. Ja zanim, zacznie, zanim, zacznie, zanim zaczniemy, ja, oni, oni, nie, oni muszą uwierzyć nam na słowo, że są święta.
Konkurs.
Dzisiaj jest jedenastego grudnia.
Zanim to zmontujesz, to będzie tak.
jedenastego dzisiaj jest? Zmontuję to przed świętami.
Totalnie. Totalnie uwierzę.
Tak. Tak. Dzisiaj jest jedenastego grudnia. Wszystkiego najlepszego, Devon!
Jej!
Zobaczysz to po urodzinach, ale cicho, wszystkiego najlepszego.
Pokaż, pokaż ci fajnego deala na pewno.
Robimy dzisiaj pierniczki i mamy adres mi. Wesołego emeryta. No, no, emeryta, ale dziękować. Nie, wracając. Mamy Shreka. Nie wiem, nie, nie wiem, co mogę powiedzieć o nim. Będziemy robić pierniczki, wiecie.
Mamy...
Tutaj są foremki piękne, cudowne, wspaniałe. To są jakieś inne pisaki, które nie są ważne, bo mamy Shreka. I inne składniki.
Bardzo mi się podoba bardzo podejrzany stand z napisem soda.
Nie ma tu wszystkich składników, ale cicho. Nie, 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 nie. To nie jest bardzo... To jest pod... <laughs>
What is that? What the fuck?
To jest, to jest biały proszek.
Insane.
Czekaj, czekaj, czekaj. O. <laughs> Podejrzany biały proszek.
Damn.
Dem. A, jeszcze Kasia, wait. Teraz mamy wszystko. Nie, jeszcze nie ma jajek.
Tam się składają jajka.
No ale będą... Trzeba ich nazwać.
Zbyszek, Tomasz, Maciej.
To jest Zbyszek, Tomasz i Maciej. Użyjemy tylko Zbyszka, bo potrzebujemy jedno jajko. No to tak, no to będzie Shrek. I będziemy robić... Będziemy robić, uwaga, powiedz, co będziemy robić.
No pierniki, no!
Do pierniki, które będą wyglądać jak...
Forgorcast, jej.
I kto nie wie, co to jest, to musicie poczekać na przerwę na reklamę.
Kiedy się dowiecie? Może.
Miesza.
To wygląda... O, jak pachnie.
Śmierdzi jak piernik.
Czemu śmierdzi?
To jest,
No, taki się urodził. Nie wyzywaj go.
to jest mieszanina miodu, cukru i przyprawy do piernika. Nie wiem, dlaczego w przepisie był i miód, i cukier.
Wygląda jak...
Nie wiem, jak to bardzo może być słodkie, ale jak robi moja matka, to zazwyczaj słodkie nie są, a używa tego przepisu, więc chyba powinno być git.
Pamiętaj, spierdolimy i tak.
Nie mów tak, nie spierdolimy, będzie super. Na wszystko nam dobrze wyszło.
Totalnie.
Tylko już było przesłodzone.
To jest pierwszy krok, bro!
<laughs> To jest pierwszy krok.
Pierwszy krok.
Dobra, następne będzie... To jest słoik po miodzie. Następne będzie... E, Kasia. Kasia, będziesz martwa. On mruczy. Śpi. Śpi dalej, śpi dalej. Papa, papa.
Wygląda, jakby zrozumiał. <laughs>
Żyk, to jest żyk, to jest, to jest żyk.
To jest żyg.
To jest, to jest żyk. Tutaj macie oto piękny wulkanik z,
Moi rodzice chyba przyjechali jak coś. Chyba.
z mąki.
No.
Będzie...
Lawa.
Dawaj. Lej. Wow.
Nie mogę więcej. Leje się, leje się.
Jak to nie? Wulkan wybuch! Panowie! Nie! <laughs> E, tak, to wygląda w ten <laughs> sposób. E, ogólnie utknęłam w cieście, więc <laughs> nie będę działać z montażem.
Mm.
E, ogólnie to wygląda w ten sposób i niby wygląda dobrze, niby wygląda dobrze, co nie?
Aha. Wygląda jak Play-Doh.
Niby wygląda dobrze. Gorzej, że to się przyczepiło całkowicie do mojej dłoni.
Lecisz do pieca.
Spa- spadło mi na ziemię.
Jesteś równa? To wygląda jak piasek nad morzem.
Oczywiście.
Gdańsk reference.
Nie no, dopiero w lutym. Trzymam to. Trzymam to. Nie mieliśmy stolnicy, nie? Yy, żyjemy na tym, co Naro ma w domu.
Jabuch.
Ciężko jest. Ciężko jest. Tak, otóż yy, dzień dobry. To jest... Nie mieliśmy wałka, więc po prostu zaklepaliśmy to rękami. I problem jest taki, że w paru miejscach pod spodem nie było mąki, to się przykleja i nie mamy jak tego ściągać. Dwie, dwa się udało. Dwa żyją. Dwa się ściągnęły.
Such a cuties.
Tutaj też się ściągnie, bo tu jest dużo mąki, widzę, ale tu będzie ciężko, więc powodzenia, powodzenia.
Dam radę, dam radę.
Ogólnie walczymy, tutaj ciężko jest, bo to się dalej przykleja, ale mamy więcej mąki, więc czasem działa. To już robimy na... Do, no, ale nie rzucaj go tak.
E, tu już robimy następne. Czemu ty je tak rzucasz?
Nie rzucam, one takie wychodzą.
No, no nie wiem. Te są, te są, te są dla zioma. To jest spoiler. <laughs> Reszta są jakieś randomowe, nie wiem co on robi. E, a cały cast Forgor, oprócz spoilera, jest już w piekarniku i czekamy, zobaczymy aż jak wyjdą. Na razie wyglądają jak pierniczki.
Ciekawe kurwa dlaczego.
Nie wiem. No powodzenia dla nich, niech żyją. Stary. On chyba ma dość.
Mówię robota.
On ma chyba dość. Ma dość. Ogólnie druga tura się piecze aktualnie. Tak, pierwsza tura wygląda w ten sposób. Są grubi, ale fajni, fajni, fajni. I nie, nie chciało nam się robić, to będzie trzecia tura, ale nie chciało nam się tego robić więcej, bo mamy jeszcze dużo ciasta i zrobiliśmy Freddy'ego Fazbeara, który jest upośledzony, bo nam się nie chciało. Jest, mamy już drugą i trzecią turę, prawie druga jest chyba do wyciągania, trzecia się jeszcze robi. Mamy chwilową przerwę na obiad. Pizza. On z nami siedzi. Co ty myślisz? Myślę, że popiera całkowicie.
On ma uśmiech Polaka.
On ma uśmiech Polaka, dokładnie. Zobaczymy, jak wyjdzie.
Jakby to Devon powiedział, widzisz tylko... Taki uśmiech widzisz tylko w smutnych polskich wioskach porno. Tak Devon mówi.
Dobra, Devon ma dziś urodziny, więc masz pasa. Wyciągamy. Żyguś, wracamy do Żygusia. Dobra. No, dawaj. Dawaj, zapodawaj.
Tak. Nie mam skryptu, ale...
To jest przerwa na reklamy, bo czekamy.
E, zapraszam... Zapraszam na nasz profil na Instagramie, na którym jest ForgorStudio. I nasz serwer, na który nikt nie dołącza. I nasz profil drugi od konwenciarza, który jest nieaktywny, ale nikt jeszcze o tym wie.
Bo może, może powiedzmy, o co chodzi, bo oni nie wiedzą.
A.
<laughs> Brak skryptu, bo idziemy na spontanie, ale nas to nie obchodzi.
I ja nie jestem raperem, przykro mi. Um...
Dawaj, rapuj, zarapuj, zarapuj reklamę ForgorStudio. Teraz sobie pójdę może. <laughs> Dzień dobry.
Zapłacili nam za reklamę naszej pięknej, rodzinnej firmy. Yy...
O, tak, to witamy. To ForgorStudio jest to Game Studio, tak? Założyliśmy Game Studio i i, ro, <laughs> i robimy, i robimy, robimy grę, robi, robimy grę, robimy grę i, i <laughs> nie wiem, co ja mogę powiedzieć. I to
Robimy grę i możesz ją dostać już za darmo na podejrzanych stronkach za dwadzieścia lat, kiedy ją skończymy.
będzie, tak, gra będzie, gra będzie, gra będzie darmowa. Więc za, za, nie, za, zapraszam.
Obiecuję wam, że bardzo dobry lore, wcale nie zmieniliśmy go piętnaście razy. Musicie wiedzieć, że bardzo się opłaca zainwestować w nasze kryptowaluty.
Czemu? Hej, cześć, cześć! Zapraszamy was do naszej, na nasz, na nasz Instagram i Twitter i kanał na YouTubie i mogę wkleić link do Discorda.
Tak.
I nasze community na Discordzie, gdzie będziemy update'ować na temat naszej gry, która będzie całkowicie darmowa, więc możecie zagrać. I, i kiedyś może w końcu zrobimy tego Patreon, Patreon.
P- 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 Patreona.
<laughs> Więc będziecie mogli też nas wesprzeć, ale teraz nie.
Teraz nie. Wesprzeć może...
Więc będziemy całkowicie za darmo i będzie content fajny, będzie śmieszny obraz. Pokażę wam śmieszny obrazy.
Wesprzeć możecie nas, kupując merch od nas na Nikonie, na który się jeszcze nie dostaliśmy, ale musicie wierzyć, że staraliśmy się tam dostać. Ale... Nie wiem, kiedy jest Nikon.
W lipcu.
Któregoś tam lipca we Wrocławiu zapraszam bardzo serdecznie.
Jeśli, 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 jeśli się dostaniemy. Jak nie, to gdzie indziej.
Jeśli się dostaniemy.
Jeśli nie, to gdzie indziej.
Jak się nie dostaniemy, to zapraszam na mój Vinted. Kupujcie moje rzeczy. E, znaczy, um,
No jak się, jak dostanie, jak, jak wejdziecie na serwer, to zobaczycie taki śmieszny obraz.
bardzo śmieszny obraz, opłaca się. Dajcie na nim lajka, żebyście byli częścią naszej cudownej społeczności, która nie odpisuje od paru lat. Naszy jest bardzo aktywna. Wcale
Nikogo tam nie ma prawie, <laughs> bo jeszcze nigdzie nie, ustawi, nie wystawiliśmy linka.
dziewięćdziesiąt procent serwera to są pracownicy ogólnie, jakbyście nie...
Dlatego zapraszamy na...
A link jest wstawiony gdzieś.
Denerwuje mnie twój ekran.
To jest mój telefon?
Tak, to jest twój ekran, <laughs> moim nagrywamy.
Własny telefon widziałem.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Tak, uż- używamy zdjęcia niezapominajki, bo została u mnie, u mnie w domu.
Bo nikt jej nie wziął.
A ten skurwysyn to jest jedna, po- to jest jedna właśnie, to jest postać właśnie, tak, to jest jedna z postaci z gier, która się pojawi.
A! To, to jest postać naszej ambitnej gry! Czemu ma merch przed grą? Nie wiem, ale...
A to jest, a to jest, to jesteśmy my, to jesteśmy nasza firma, to jest Niezapominajka i my się nazywamy ForgorStudio właśnie Forgor, bo zapominamy wszystko.
Chcecie powiedzieć, że nie chcecie mieć takiego fat chunka?
I dlatego <laughs> I dlatego naszym, naszym maskotką jest Niezapominajka, żeby nie zapomnieć.
We are forgot to explain.
To jest przemyślane.
Pamiętajcie, demen... Pamiętajcie, demencja nie jest problemem.
A on jest gruby. No.
On jest gruby.
Nie wiem. No, no, nie for free, to na Patreonie.
Zapraszamy!
Zapraszam.
Zaczęliśmy ozdabiać nasz cast, co nie? Tutaj macie, to jest e, Aweryl i nie myło czer- tego różowego, więc będzie czerwona zamiast różowego, co nie? I nie mieliśmy też niebieskiego i robimy typa, który ma takie niebieskie, czarno-niebieskie włosy i użyliśmy po prostu zielonego zamiast niebieskiego i ogólnie on jest on jest czarny. Powiedz jeszcze raz, bo ja to wycięłem, zostawiłam to na bardzo...
Nie!
Zobaczcie tą precyzję.
Jej.
Widzicie, on jest szczęśliwy, że jest czarny. Dobra, już przestaję, już przestaję, już przestaję.
He's so happy about it. Shut up. Let him be.
Przynajmniej jeden jest gotowy. Jeden z dwunastu.
Czekaj, a teraz fuck.
Teraz będzie, teraz będzie robić protaga. Protagonistę naszej gry. Na pierwszy ogień Naro, próbuj, próbuj. Czy nie możesz tego ugryźć?
Au. Nie. No.
Pierniczki?
No.
Tak ja, tak?
No.
E, twarde. Moja, moja, mama, moja mamusia robi lepsze.
Ciekawe dlaczego.
Idealne nagrywanie pod światło. Dawaj, zaprezentuj nasz cast. O, <laughs> ale teraz nie będzie ich widać. <laughs>
Zaraz zmienię światło.
No dawaj, zaprezentuj nasz cast.
Yo. Mamy dla was zaprezentowanie naszych pięknych postaci do naszej cudownej gry, której nazwy nie mamy.
Nazwa ro- wersji roboczej jest tylko.
Tak. Otóż zapraszam. Są piękni, są cudowni. Jeden jest bezdomny.
No bo jest furasem, nie coś.
Mhm.
<laughs> Że ja to powiedziałam.
Niestety nie mieliśmy niebieskiego, dlatego, dlaczego niektórzy są, mają zielone rzeczy.
Tak, nie mieliśmy niebieskiego i różowego, dlatego są czerwoni i zieloni głównie.
Mm. Zęby mnie bolą.
Mówiłam, że twarde. A po kolei, zbliżenie na każdego.
Teraz statystyki powinny się pojawić.
Statystyki?
Co to jest?
A, to jest... E, Co mogę powiedzieć, czego nie mogę powiedzieć?
To jest... Nie pamiętam. <laughs> E, znaczy, to jest overall.
To jest Averell.
Fat ass. Znaczy, następny.
Ły, łysa. <laughs> To on, on, ona jest e, łysa. Dalej. Kto jest dalej? Ma- Magenta jest dalej. Widać, że mojego autorstwa, bo chujowe. <laughs>
Wygląda jak świąteczny Mikołaj.
Nie było różowego. Tak, to jest... Jak dobrze widać, nie ma, nie ma, nie ma ręki. Dalej.
Nie potrzyma się za rączkę.
Czekaj, czekaj, czekaj. Potrzyma się za rączkę. Zaraz, zaraz zobaczysz. Widzisz, trzyma się za rączkę, ale za drugą.
Jej. To jest yy, Jelena.
Ale tutaj, jak dobrze widzicie, nie ma nogi. Jelena, to, to, to czarna kropka tutaj pod koszulką, to, to jest wielorybek. Musicie mi uwierzyć na słowo.
Trust the process.
Trust the process. O, to, to jest skurwysyn.
To jest Nox.
Nox.
To tyle.
Nie ma ucha, jak dobrze widać.
<laughs>
Powinno być czarno-granatowo-fioletowe. Jest czarno-zielono-czerwony. <laughs> Pozdrawiam. Dalej. O, czarny.
Najwięcej budżetu w niego poszło.
Andrzej.
Andrzej. Nie ma... Nie ma rączek, nie poklaszcze.
Nie, nie ma czarnej rączki.
Witamy w naszych protagach!
Ta, yeah, the, the, the child.
Yeah! Asa!
Wygląda jak to ro Roblox Space.
Our favorite child. Stop. E, drugi protag, Taro.
Taro!
Taro.
On... Idźmy od niego. E, spoiler alert.
Yeah! Spoiler alert. He's just...
Wid... I, zacen zacenzurowany jest, bo to spoiler, nie?
On po prostu tu jest. Yeah.
Rea! Czy ja mogę powiedzieć, czego ona nie ma?
No skrzydeł.
No tak, ale to jest bardzo śmieszne. Ona nie ma skrzydeł i musicie uwierzyć na słowo, że to normalne.
No nie ma skrzydeł.
Znaczy nie normalne, że powinna mieć skrzydła. A to, a to, a to białe, ten wąż biały na jej, to, to jest ogon.
To jest ogon!
Musicie, musicie nam uwierzyć na słowo. Musicie uwierzyć na słowo.
Sajra!
Czego ona nie ma?
Kurwa, nie pamiętam. Kawałka twarzy, ale zapomniałam mi co to. Nie ma sku...
To nic nie było, to nic nie było.
Eee, okej.
Nie ma skóry, nie ma skóry, tak, pa, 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 pa.
Przejdźmy do środka. Przejdźmy do środka.
Przejdźmy, przejdźmy do środka. A, a, a Kai.
Kai!
On, on był w więzieniu, bo ma pas, w paski i koszulkę. To jest zdecydowanie sto, to jest sto procent prawda, musicie uwierzyć na słowo.
Totalnie. Totalnie.
Nie ma oka.
Nie ma oka. Nie obrócę tego talerza już.
Ja będę mogła odwrócić.
Mira! Co ona nie ma?
Chyba też oka.
O kurwa, czekaj.
No, dalej widać, no cóż.
Nie, nie ma oka, widzicie? Nie ma, nie ma oka, nie ma oka.
Nie ma oka, nie ma oka, nie ma oka.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma. Nemaro!
On wygląda na wkurwionego, a tak naprawdę on powinien być wkurwiony.
Bo jest.
Inna sprawa.
Tak.
Yy,
He's so beautiful. I love him.
nie ma nosa ogólnie, widać po nim, co nie? To nie tak, że żaden z nich tutaj nie miał nosa, ale nie ma nosa, <laughs> uwierzcie nam na słowo.
Wszyscy, wszyscy ucięli sobie nos, żeby Nemaro nie czuł się smutno.
Tak, dokładnie. I Cyjan, który jest zielony.
Cyjan! Ale nie mamy cyjanowego, dlatego jego włosy są zielone. Yeah, boy!
Furas, catboy pierdolony. Czemu nie ma ogona?
Nie ma... Nie ma ogona.
Czemu nie ma ogona?
Bo...
A, a Rea, Rea ma ogon. Czemu, czemu, czemu nie ma ogona?
No bo Rea ma charakter developmentu, to nie. To wszyscy at this point.
<laughs> Nie ma ucha.
Nie ma ucha.
O, ogon powinien mieć, ale nie ma.
Dobra, zjedliśmy.
Czemu zeżarłeś mu ogon? No Windows nawet się na ciebie zdenerwował. <laughs>
Więc to nasz cudowny cast, ten, no yeah.
Tak.
Ręce mi bolą widać.
Zatruję. Mnie też bolą ręce. Zatrujemy się jedząc ich. Chociaż je, on się wciągnął w te pierniki.
No, niestety tutaj są zarezerwowane, nie mogę ich zjeść.
Tak, tam mamy... Aż, aż przejdę. Czemu robisz zdjęcie?
Chcę wysłać znajomym.
Tu są... Tu są... Oj, trzech jeszcze trzeba pomalować tam trójkę, a nasze ręce już bolą.
Więc skończyliśmy pierniki, nasze zadanie zostało wykonane. Możemy wejść w stan hibernacji i obudzić się na Wielkanoc, gdzie zrobimy...
Akurat zniknął napis, czekaj.
<laughs>
<laughs> Widzicie?
Yeah. <laughs> So, um, dziękuję za uwagę jej trzem subskrybentom czy coś. I znowu sto lat Devon.
Dawaj wszystkiego najlepszego, stary, jesteś, jesteś emerytem.
Wszystkiego najlepszego. Witamy w klubie emerytów.
Witamy w klubie emerytów.
Teraz możemy wszyscy pójść grać mi na piwo.
Na piwo.
Tak też można. Pójdziemy po prostu do zoo na karnecie seniorów i będziemy jeść precle obok małp.
To też jest, to też jest, to też jest dobry pomysł.
Prawda?
Gramy dziś Among Us.
Zobaczymy, o której budzisz.
To nie powinno to być. Ba! <laughs>
To się, to się nadal nie ruszaj.
Idealnie.